Rozdarte. Nieobecnych pojawiają się cienie w blasku księżycowej pełni. Czy ja kiedykolwiek coś zmienię i spokój zrozpaczoną duszę wypełni? Szepcząc, tłumaczą nieskładnie. Wszystko ma swój początek i koniec. I choć wiem o tym dokładnie, swojego istnienia sens próbuję dociec. Zrozpaczony, zamyślony, rozbawiony, wciąż uparcie szukam właściwej drogi. Idealnie nieidealny, nieco pomylony, nieba i piekła przekraczałem już progi. Kłóciłem się ze Stwórcą Wszechświata, bez strachu o duszę bratałem z diabłem. Wystawili mi receptę dla wariata. W ciemności jednak wciąż kroczę za światłem. Do osiągnięcia celu brakuje niewiele. Zbyt prędko, tak jakby nagle jasność zanika i niespokojny duch znów cierpi w ciele, wtedy jakby znikąd pojawia się panika i myśl, po co ja się z innymi tym dzielę?